Pierwszy rejs rozpoczynaliśmy w sobotę 25 lipca z mariny położonej w miejscowości Milna na wyspie Brać. Jednak korzystając z połączenia lotniczego Lublin-Split, na Chorwację dotarłem już w piątek po południu. Ponieważ przed odbiorem jachtu miałem do dyspozycji cały wieczór i noc, postanowiłem ten czas spędzić w Splicie i poszwendać się z kamerą po jednej z najpiękniejszych chorwackich starówek. W szczycie sezonu znalezienie tutaj wolnego miejsca w knajpce przy głównej promenadzie zazwyczaj graniczyło z cudem, ale ten rok z powodu COVID-a odbiegał od normy i było nieco spokojniej. Ponieważ spałem w małym hoteliku w samym centrum starówki, zerwałem się o świcie, chcąc nagrać śpiące jeszcze miasto. Czy było warto? Ocencie sami. Niestety moja poranna wycieczka zakończyła się dość nieprzyjemnym incydentem. Przy fontannie na nadmorskiej promenadzie zaczepiła mnie grupa Chorwatów wracających prawdopodobnie z jakiejś nocnej balangi. Jeden z nich, najbardziej pijany, agresywny, zaczął się ze mną szarpać, próbując wyrwać mi aparat, więc w obawie przed utratą sprzętu i uzębienia musiałem salwować się ucieczką. Na szczęście pijani nie biegają zbyt szybko, więc udało mi się zwiać, ale niesmak pozostał. Będąc wielokrotnie na Chorwacji, nigdy nic takiego wcześniej mnie nie spotkało, więc chyba po prostu tym razem miałem pecha. Ale wniosek jest taki, że zawsze i wszędzie trzeba uważać.